Zima, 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 pada, pada śnieg. Jadę, jadę w świat sankami, sanki dzwonią dzwoneczkami.
Cześć, witajcie. Czy wy w tym roku też poszukiwaliście zimy, szukaliście jej w tym sezonie? Czy zdarzyło wam się pojeździć na nartach, na sankach lub chociażby na nędznym jabłuszku? Chyba nie. My dzisiaj szukamy zimy w powiecie grudziądzkim i mam nadzieję, że ją znajdziemy.
Dzyń, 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 dzyń.
Czy widział pan zimę w tym roku?
Nie.
No właśnie, co się z nią stało?
Chyba została w Rosji.
Wsiąkła, nie ma zimy.
Na południu Europy podobno.
Nie wiem, zbuntowała się.
Zima chyba uciekła do ciepłych krajów.
Gdzie się podziała ta zima?
Chyba w Zakopanem.
Widziałaś śnieg w tym roku?
Nie wiem, być może w Afryce. Na lodowisku, na lodowisku. Jest mróz, jest śnieg, jest wszystko.
Wśród nas dzieci ze szkoły w Jarantowicach i pani Alina, nauczycielka WF-u. Jak się tu bawicie?
Super się bawimy, co widać po dzieciach. Uśmiechnięte, radosne, wesołe, doskonalą swoje umiejętności. Przyjeżdżamy tu chętnie, jesteśmy raz w tygodniu. Kiedy przyjechaliśmy pierwszy raz, większość z nas nie umiała stać na łyżwach, na lodzie, a teraz proszę popatrzeć, dzieci doskonale sobie radzą. Ci, którzy przyjeżdżają po raz pierwszy, za chwileczkę już potrafią jeździć razem z nami, także tutaj dzięki hojności i dobremu sercu pana burmistrza możemy przyjeżdżać regularnie.
A co takiego najfajniejszego jest w jeździe na łyżwach?
Wydaje mi się, że samo uprawianie sportu to jest coś fajnego. Można się...
Przełamywanie tego lęku przed upadkiem.
A ty chyba się dopiero uczysz jeździć, co?
Tak.
I jak idzie?
Fajnie.
Witamy pana burmistrza serdecznie.
Witam serdecznie, witam w Radzyniu Chełmińskim na lodowisku.
Gratulujemy takiego obiektu.
No, my działamy na rzecz mieszkańców. Zimą jest problem z ruchem dla młodzieży, nie tylko sale gimnastyczne, a to daje coś więcej. Zapraszamy wszystkie szkoły w okolicy do południa. Mamy dużo miejsca, dużo czasu i cieszymy się, jak młodzież również z innych gmin u nas jeździ, korzysta z tego lodowiska.
To jedziemy, sprawdźmy tą taflę.
A więc znaleźliśmy zimę w Radzyniu Chełmińskim na lodowisku. Ale to nie koniec atrakcji. To lodowisko, kiedy gasną światła, zamienia się w fantastyczną dyskotekę.